Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale serii Renowacje. Jest to już ostatni odcinek z tej serii, ponieważ wydaje mi się, że już nie ma co dłużej ciągnąć jakby tego takiego ala first looka, ponieważ ta seria była stricte stworzona po to, abyśmy mogli zobaczyć, jak wygląda najnowszy pakiet rozgrywki związany z wystrojem marzeń. No i kochani, nasza tutaj Katerina osiągnęła 10. poziom już
Shabao.
dekoratora wnętrz i jak widzicie jest certyfikowaną projektantką wnętrz.
Palifa Sharza. Ladam Sure. Ruchi.
I z tego względu dziewczyny chciałyby świętować, bo jak dobrze wiemy, tutaj Megan wprowadziła się do Katrin, ponieważ zostały one przyjaciółkami i tak dalej chyba.
Yabanoon. <laughs> Nixalu. Merkel Yura? Wixana Zarsa?
<laughs> A przynajmniej powinny zostać najlepszymi przyjaciółkami.
Ursina
I jeżeli nie są, to fajnie byłoby to ogarnąć. Tylko nie wiem, czy one już mogą jakby stać się najlepszymi przyjaciółkami. Tutaj chyba było coś takiego, żeby zaznaczyć im, prawda? Tak mi się coś kojarzy, ale tego nie widzę, więc nie wiem. Teraz to zgupłam, jak zwykle na nagraniach. No ale kochani, jak widzicie, mają one bardzo dużo pieniędzy, ponieważ tutaj właśnie Megan jakby z domu przyniosła te pieniądze, tam podzieliła się z Larą.
Tribal Dorm. Oh, Vini? Tranjela Shapsu? No, Lob Abgor.
Lara zaszła w ciąży z Michaelem, wzięli ślub, mają dziecko i są szczęśliwymi rodzicami.
Bifala Lenop Finina. Grinoi Foibi Basu.
Kto by się spodziewał, kochani, prawda? Prędzej stawiałabym na to, że Katrina sobie ułoży życie, natomiast ona jest taką prawdziwą dekoratorką wnętrz, taką prawdziwą pracoholiczką i ze względu na to, że ten pracoholizm cały czas w jej życiu jest, w ogóle zmieniła kolor włosów, nie wiem, czy zauważyliście.
Wesabu Ukene. Kapow! Yawada Zomas? Huh?
La.
<laughs> Mam nadzieję, że zauważyliście i w ogóle tak mega mi się podoba ten poprawiony blond przez jej.
Simbozi, Shamisi go. Fine Waxolanu.
Mega. Bo tak mi się wydaje, że to właśnie jest ten poprawiony. Coś tu się zepsuło, bo słyszę. No właśnie, zamień.
Bobbin.
Kochani, i tak sobie myślałam, mamy piątek godzinę 16. Chciałabym, żeby nasze tutaj psiapsiółeczki sobie pojechały na wakacje na Sulani, można kilka dni.
Shibi Yaba.
W zasadzie takie, wiecie, to byłoby zakończenie naszej tutaj serii właśnie na wakacjach. Tylko tak chciałabym, żeby były tymi przyjaciółkami. Nie wiem, może są jeszcze za mało zaprzyjaźnione ze sobą, ale może akurat właśnie na wakacjach troszeczkę swoje relacje jeszcze, nie wiem, podszkolą, podwyższą i tak dalej, i tak dalej. Także co, kochani, nie ma na co czekać, nie ma co zwlekać. Lecimy tutaj wejść urlop. Tak, wejść urlop z Megan Trent. Nikt więcej nas tutaj nie interesuje. W ogóle Katrina zaczęła troszeczkę bardziej rozmawiać z tym Tornem, bo jest sławna teraz, więc mogła sobie już na to pozwolić.
And Jip Fame?
Natomiast
Michi Peachy. Trip.
zlała go trochę. No dobra, jedziemy na wakacje, jedziemy na wakacje. Nie ma na co czekać.
Kochani, stwierdziłam, że <laughs> nasze simki tutaj pojadą na 7 dni na wakacje. Nawet gdyby były 2 tygodnie, to bym je wysłała na 2 tygodnie, ponieważ wakacje im się należą jak najbardziej. Co tam będą robić, to będą robić na pewno może, to znaczy myślę, że tak przejdziemy się na ten wulkan i wiecie, zobaczymy, co tam się dzieje w Sulani. Także co, jedziemy. No i kochani, jesteśmy w przepięknym Sulaniu i pewnie zastanawiacie się, co to ma być. A ma być taki dom. No, kliknij się. <laughs> Pobrałam go z galerii, ponieważ ja wakacyjnych domów nie tworzę, a może czas najwyższy był, wypadałoby coś ogarnąć takiego wakacyjnego właśnie. Ale tutaj mega, mega mi się to podoba. Spodobał mi się ten budynek, po prostu mi się spodobał i stwierdziłam, że fajnie byłoby, żeby nasze simki tutaj sobie pojechały na wakacje. No i tak, kochani, zobaczmy, jak to w środku wygląda. Bo wiecie, ja to tak sobie oglądałam, bo oglądałam, ale nie sprawdzałam dokładnie tego mieszkanka, tego domku, do którego nasze simki jadą. I tak, ty też tutaj chodź, pójdźcie do tego budyneczku, powiem wam, jest przeogromny, przefajny, śliczny, to znaczy niektórzy lubią takie duże domki, ja akurat mam z nimi problem, odwieczny problem z dużymi budynkami, ale patrzcie, tutaj są pokoje dla dzieci, a no nasze simki nie będą razem spały, to no nie, one nie są w związku żadnym i tak dalej, i tak dalej, także jedna będzie spała gdzieś tam, a druga gdzieś tam, no. Są pokoje, jest tutaj wszystko, także fajnie. A ty już co, na komputer poszłaś? Oczywiście, żeby inaczej, na komputer musiała pójść. A ty, kochana nasza, co? Chodź tutaj połazimy sobie, poszperamy, co my tutaj mamy. No. O, tutaj, no to jest niedostępne. Zaczyna się, lubi granie w gry wideo. No dobra, no jak lubisz, to lubisz. No nie mam nic przeciwko. Ja też lubię. <laughs> Chodź tutaj, może buduj rzeźbić bez piasku. O, z simką o imieniu Katarina. Chodźcie, pobudujcie sobie razem. No fajnie byłoby, jakbyście się przebrały w stroje kąpielowe, ponieważ z pewnością jest tutaj dosyć gorąco. A wy w tych ubraniach, no to tak, no. Albo nawet nie w stroje kąpielowe, ale właśnie w takie letnie, letnie ubranka. Idziesz, Katarina? Katarina, ty też się przebierz, bo ty w tych szpilach w ogóle... O, jak ja nie lubię, jak ona chodzi jak gwiazda. Tutaj ewidentnie chodzi, zwolnione tempo jej się włączyło. Chodź normalnie, właśnie. O nie. O matko, dobra, ogarnęła się. Nie wiem czemu, nie lubię, jak chodzą jak gwiazdy. No, tak, nie wiem. O rany, to tobie może być gorąco w tym stroju, szczerze powiedziawszy, ale fajną fryzurkę tutaj bardzo mi się podoba. I ten księżyc to jest piękne, Sulani jest piękne. Nie ukrywam. Jest przepiękny. No ale ta okej, ta jeszcze się jako tak ubrała, ale ta, że te szpile, to wszystko na litości. Garderoba, zmień strój, najwyżej weź sobie ten do pływania, no bo co zrobić? No raczej no nie będziesz się tak, no. <laughs> Pokazywała, że tak powiem, pokazywała się w Sulanie w takich strojach. No i fajnie, no, są przyjaciółki. Przyjaciółki pojechały na wakacje.
Oh, Yekla!
Myślę, że im się tutaj całkiem powinno spodobać.
<laughs>
No i że będzie fajnie. Jest godzina 19. Nie wiem, czy wy macie już ogarniętą tą przyjaźń. O, zostańcie najlepszymi przyjaciółkami. No w końcu. W końcu. Super.
Yipsums! Oh, Yipsums! Grinza!
Fajnie.
<laughs> What up?
Czyli wystarczyło wyjechać na Sulani, poogarniać. One, tak jak mówię, chciały być zawsze najlepszymi przyjaciółkami, także się to stało właśnie na Sulani.
Yikla! Delay! Benar! Ah! Girgazest. <laughs> Donazepi!
W magicznym Sulanie stały się psiapsiółkami, <laughs> że tak powiem, psiapsiółkami.
Bishi Panoisa Moik. Russia!
Dobra, kochani.
Chubafona Fez!
Jest dosyć ciemno, więc myślę, że sobie, chociaż wiecie co, pomimo, że jest ciemno, może nam troszeczkę rozjaśni otoczenie wulkan, jakbyśmy się przeszli na wulkan.
Nemo. Mimlek?
Tutaj byśmy musieli pojechać razem z Megan. Tak, razem. Myślę, że one mogłyby tutaj razem cały czas swój wolny spędzać. No. No i kochani, przejechaliśmy się tutaj, aby odwiedzić... O matko. Podejść tutaj razem. Będziecie podziwiać wulkan. Mam nadzieję, że nie dojdzie do żadnej eksplozji wulkanu. Bo tak też może się zdarzyć oczywiście. Ale jest tutaj przecudownie. Myślę, że mogą sobie muszle jakieś pozbierać, wiecie, takie duperelki porobić. Ekstra. Boże, widzicie to? Czadersko. Tutaj bliżej nie mogą podejść. Tu jedynie. Podejście tutaj razem. Niech będzie, że oglądają tutaj. Myślę, że jest to dosyć niebezpieczne zajęcie. <laughs> Oglądać wulkan. Jeszcze jak się jest osobą niedoświadczoną w takich rzeczach. No i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Także chodźcie tutaj sobie, pogadajcie. Mam nadzieję, że to sklepie to nie robi żadnych takich relacji, wiecie, miłosnych, ponieważ akurat one, tak jak mówiłam wcześniej, mają być tutaj przyjaciółkami.
Rib.
Nikim więcej dla siebie.
Swaby Taru.
Pochwal szczerze.
Tarof? Yibs.
No, niech dziewczyny pospędzają troszeczkę czas razem, poznaj.
Gorba. Ah, Larson.
I myślę, że one pójdą sobie do domku, aby się wyspać.
Hey, <laughs> Bruges.
Następnego dnia możemy podwiedzać ogólnie Sulani, pojeździć.
Bobana? Yibs. Ooh, Peppa.
Ja ogólnie Sulani tutaj nie zmieniałam, specjalnie budynków nie zmieniałam, ponieważ w Sulani tutaj za bardzo nie ogrywaliśmy.
<laughs> Mescanor. Jetsone Simba. <laughs> Repnoi Patoy.
Także po prostu tak, tak to jest.
Happy
Dobra, kochane, no to lećcie do domku, wyśpijcie się i widzimy się rano, prawda?
Tuni? Nar Divish.
Oj, fajnie. Fajne dziewczyny są. Kochani, mamy 6 rano, nasza Katrina już wstała, jeszcze <laughs> Megan. No, dobrze myślałam, Megan jeszcze śpi. Także co, ty coś będziesz tutaj ogarniała w kuchni, jakieś, nie wiem, śniadanko, ale tylko dla siebie, czy dla niej również zrobisz? Ciekawa jestem. Bo często jest tak, że simowie robią tylko dla siebie, o innych nie pomyślą, są dosyć samolubni, moim zdaniem. No i Idź siku.
Oh.
Zjedz to. No, tak jak myślałam. Dosyć samolubni. <laughs> Dosyć samolubni. Tutaj jest fajnie to zrobione ogólnie. Z czego to jest? Prezentuj produkt bezpiecznie. Fajnie. Fajnie ludzie ogarniają te mebelki. Trzeba posiedzieć w jakiejś live i sobie porobić, nie? Wybudować jakiś fajny domek z rzeczami, tylko z gry fajnie będzie. Na pewno coś sobie będziemy ogarniać. Albo jakiś speed build. Dobra, nieważne, bo ja zawsze pierniczę tutaj czy po czy. A wiecie. <laughs> A wiecie, dobra, dziewczyny tutaj niech się ogarniają, a my sobie popatrzmy na to piękne Sulani. Kocham Sulani, kocham, kocham, kocham. To jest moja miłość. I ja się naprawdę dziwię, że jeszcze nie ogrywałam tak stricte Sulani. Jeśli wiecie, chodzi o życie z syrenką i tak dalej, i tak dalej. No ale cóż, teraz jest jakby jest, nie jest, mam fan na, mam fan <laughs> na, po prostu na wiejską sielankę, dobra. I co? Amciarz? Amciusz? To amciarz. Zjedz sobie to, zjedz to, proszę cię. A to ty dla siebie nie zrobiłaś tego? Tylko dla niej? Zjedz to. Nie możesz tu podejść. No właśnie, bo jak tak fajnie się mebluje, to niestety często jest tak, że rzeczy są niekompatybilne ze sobą. A, niestety, ale co to za mebelki? No nic, trzeba popatrzeć, poogarniać. O, psie psiłoczki.
Yifla.
Czemu jesteś smutna? Bo ktoś jest smutny. A kto jest smutny? Michael jest smutny. Może Michael jest smutny. No kto wie, może tak być. Może tak być, że Michael jest smutny, ale tak, mamy kolejny dzień. Jest dosyć gorąco. Myślę, że dziewczyny się przebiorą od razu w rzeczy na plażę.
Bakadem Khalifa. Oh, Quimbo. Khalifa.
Stroje, zmień strój. Proszę bardzo, na plażyczkę i sobie na pewno tutaj połazimy gdzieś, pochodzimy. Poszperamy, pogawędzimy sobie z ludźmi. Tylko teraz tak patrzę sobie, gdzie byśmy tutaj mogli się udać. Na pewno na jakąś plażę. No tutaj mamy plażę taką biedną. Biedną. Tutaj mamy wysepki, nie wysepki. Jakie duperelki. <laughs> Dobra. Tak to wygląda. Fajnie. Dobra, emeczka jedziemy. No i kochani, dojechaliśmy do naszego spa, to znaczy nie naszego, tylko oczywiście z galerii <laughs> pobranego. Także tak, jejku, no ty jesteś taka smutna, no taka smutna. Tutaj widzę lewitujące te, no niedobrze. Niedobrze, ale myślę, że mogłabyś przyjść tutaj na samą górę, jakiego drineczka sobie wziąć. Zamów drinka, a dla grupy, chodź tu. I może byście sobie wzięły herbatę ostre skrzydełka. O, ciekawe, ciekawe, na bogato. Chodźcie, weźcie sobie po drineczku. Gdzie ty jesteś? Idziesz w szlafroczku, ubrałaś już w szlafroczek, pięknie.
Ah, Nopsa.
Superancko.
Wash.
A dla grupy, a gdzie jest twoja <laughs> grupa?
Wabarazimre.
O, idzie. No, pięknie w szlafrokach.
Tisa Web Galarga, Uchima.
No. Trochę niech dziewczyny odpoczną od codzienności, od pracy, od wszystkiego.
Lumaforb, Famai,
No, Megan akurat nie pracuje, bo ona była dosyć bogata i tak dalej i jej to nie było potrzebne.
Ukwam Shami, Vavis Fumi, the Sirak.
No, ale w każdym razie jest cudownie na wakacjach.
Lufia Zerpa, Yahoin Fubane.
Wakacje to jest to. Ja widzę, że nasza Katarina Szmineczka to nawet tak, wiecie, w takim miejscu musi sobie wziąć. O, pani chyba w ciąży. Wypij i... Ojejku, nie, ty wypij to. Przez to, że one obie są teraz blondynkami, to tak kurde łatwo się pomylić, powiem wam szczerze. Tak, pani w ciąży, oczywiście, pięknie wygląda. Młoda mama.
Penosa, Yen Bay Murphy.
<laughs> No, także pijcie, pijcie po drineczku i myślę, że wy możecie sobie przyjść tutaj może... O, na masaż. Dziewczyny by przyszły na masaż. Poddaj się masażowi, wynajmij masażystę terapeutycznego. Poddaj się masażowi i myślę, że na najdroższy byśmy poszli. Wzmagającemu płodność. Aha, dobra, to nie. Ja myślę aromaterapia. Poddaj się tkanek głębokich. O rany. Tkanki głębokie. A ty byś się poddała sportowemu, o, z kamieniami. Raczej kamieniami, masaż kamieniami. Dobra, nie wiem, ty na przykład. O. Także zobaczymy, jak te masaże będą wyglądały, ale psia psiłeczki idą razem na masaże. Tylko niech dopiją drinki.
Hakyoin Limla?
Niech dopiją drinki i już idą. O, widzicie, Katarina już się zabrała tutaj. Idziemy na masaż. Idziemy, idziemy. Ale lubię takie bajerki, szmerki. Rzadko z takich rzeczy korzystam. Aha, do tego pomieszczenia ja je wysłałam tutaj. No ale okej, dobra. Aha, i tak ręczniczek ten wygląda. No super. O matko.
Ooh. Ooh.
To chyba dosyć jest bolesny masaż, powiem wam.
Ooh. Ooh.
Ojejku. No. O rany. Ona chyba będzie dosyć obolała po tym masażu. Tak wam powiem. A ty usiądź. Gdzie ty jesteś? A czemu ty nie idziesz na masaż? Podejście masażowi kamieniami. No to ten niech się tutaj wymasuje. Jest wolny chłop. Albo i nie. Może już nie jest wolny. No nie wiem. Powiem wam. No Katarina się udało, a teraz tutaj coraz więcej ludzi przychodzi.
Peppa Moy Zerxel?
No, o. Pobrało no, pieniądze z konta, także okej, już powinno. Chciałam tam z tamtej strony, bo wtedy byłyby same obok siebie, jakby wiecie, o co chodzi. A ona jest w takim stroju. O, dobra, przebrało ją.
No i Katarina już skończyła, to może jeszcze jeden masaż. Sportowemu się poddaj i niech cię masuje ten sam. A co tam, na bogato dzisiaj? Dzisiaj, kochani, na bogato. No one są bogate, są dziadne dziewczyny, więc wiecie. Więc wiecie, mogą sobie pozwolić, a ten kamieniami tak wygląda masaż. O nie, już ją fotografują tutaj. W końcu jest sławna? Nie, albo ją, super gwiazda Judith. I Katarina też jest super gwiazdą, także wiecie, nie ma co nam to nie pogadać. Nie pogadacie. Podejść masażowi sportowemu chciałam. No proszę. Proszę, proszę, proszę. Ja chcę kolejny masaż, ale ludzi się tutaj nazbierało masakrycznie dużo. Okropieństwo po prostu. No. Dobra, no to ty może już sobie pójdziemy gdzie indziej z tobą. Gdzie my byśmy mogli iść? A, chodźcie do sauny, idziemy w saunie posiedzieć. Dużo ludzi ogólnie tutaj jest. Odpręż się. Odpręż się, no bo Katrina jeszcze jeden masaż sobie chce zafundować. Nie wiem, czy będzie miejsce. No właśnie. Nie ma ogólnie gdzie usiąść, więc troszeczkę lipa. A tu co mamy? Zrób masaż dłoni, stóp. A proszę. Chodź, w takim razie masaż. No bo nie będziesz stała tutaj jak taki gamonik troszeczkę, nie? No, stópki pomasują. Ty również możesz tutaj zrobić masaż stóp. Izabela Kawka. No, Kawka jak, <laughs> wiecie, z serii jest z wiejskiej sielanki, Kawka. No, ale w końcu było generowane nazwisko, także nie dziwię się, że może tutaj być, wiecie, taki zbieg okoliczności na nazwiska. No, ale fajnie, dziewczyny sobie podpoczywają, pełen relaks. Ale czemu bucików jej nie ściągnął? O, właśnie. Czasem to się tak baguje, że po chwili dopiero to się ogarnia, ale dziewczyny widać są zachwycone tymi wszystkimi dobrociami, które tutaj na nie czekają. No i co, chodź jeszcze tutaj może pozycję, wykonaj sekwencję jogi. No ona <laughs> raczej nie ćwiczyła jogi, więc może to wyglądać dosyć komicznie, ale w takim otoczeniu nawet osoby, które nie ćwiczą jogi, myślę, że chciałyby ją zacząć ćwiczyć. W takim otoczeniu, patrzcie, jak tu jest pięknie. Jak tu jest pięknie. No. I chyba aż zrobię zdjęcie z tego wszystkiego, tylko ja bym chciała sobie chyba przybliżyć. Nie wiem, kiedy jakościowo lepsze zdjęcia wychodzą. Muszę sobie to przetestować wszystko, ale jest tu pięknie, jest tu po prostu pięknie. Naprawdę. Cudownie. Jest ślicznie, kochani. Jest po prostu ślicznie. Kto by nie chciał w takim miejscu żyć, nie? Kto by nie chciał? Jest tutaj tak cudownie.
Cudownie. Kozacko. <laughs> Ja się będę jarać tym. Sorry, ale jeśli ktoś się nie jara Sulani, to ja nie wierzę. <laughs> Nie wierzę, ale kochani, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. I tak jak mówiłam wcześniej, jest to ostatni odcinek. Dajmy Megan i Katherine odpocząć w spokoju i mam nadzieję, że następne serie również przypadną Wam do gustu, czy będą krótsze, czy dłuższe, zobaczymy. Ale co, zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę. Zostańcie ze mną na dłużej. Zapraszam na Discorda, na Instagrama i do następnego razu. Cześć!